Witam wszystkich. Króciutki filmiczek. Jak widać, już śnieg pada. Już sypie. Chciałbym wam pokazać, przyjechał do mnie serwer i chciałbym wam pokazać takie ciekawostki. Może ktoś nie widział. Ja nie widziałem. Są takie płyty. Tutaj bateria cztery i osiem wolta. Chyba kontroler ładowania baterii do podtrzymywania. To jest pamięć. Jakiś już e, raczej to graficzny coś. Procesor. O, tak, taka jest tutaj płytka. Tam jest płytka do twardych dysków. Tam nic nie ma. O, tutaj jest taka ciekawa rzecz, taka pamięć z podtrzymywaniem też baterii. O, jest taka płytka. Tutaj się zapina do niej bateria trzy i sześć wolta. O, dość ciekawe. Co tutaj jeszcze jest? Jeszcze jest takie, takie urządzonko. Też nie wiem, nie wiem co to jest. Radiator i tam są układy scalone na radiatorze. Dosyć, dosyć ładna, ciekawa rzecz. Odstawię. No i to jest płyta serwera. Dość duża. Tutaj jest jeden B G A. Tutaj dwa B G A, ale puste. Tutaj i tutaj jeszcze mały, dwa małych, mniejszych B G A. Tutaj dwa układy typu B G A. O, co jeszcze tutaj jest? Tutaj są fajne radiatory, chłodzenie. I tutaj mamy dwa, dwa procesorki. To jest Xeony. Dwa Xeony. Tak one wyglądają w środku. O, włożę z powrotem. Ups. O, dwa i pięć gigaherca, dwanaście megabajtów cache. No dość niezły taki procesorek, prawda, już stary.
O, jak to wygląda? Tutaj też radiatorki na MOSFETach, na po zasilaniu. O, tak wygląda płyta z tyłu. Jeszcze raczej będą e, kondensatorki. Kondensatorki. O. Chciałbym wam też pokazać ciekawostkę. Fajna rzecz. To zasilanie jak zorganizowane tutaj. Stryczek. I taki zasilacz bombowy. <laughs> Bardzo ładny. Szyna dwanaście woltów, taka gruba. pięć i trzy wolty. trzy i trzy ten wolty. O, tam tak wygląda w środku. O, tu jeszcze coś jest tam pusto, prawda? Ale też jest gniazdo. I tutaj też może miało coś być. O. I tak to wygląda. W tym roku już filmików nagrywać nie będę. Zima idzie. Robię małą przerwę z chemią. Pękają mi e, te zlewki, bo jest dość zimno. Śnieg pada, jak widać. E, robię przerwę małą, ale coś tam może wam ponagrywam, jakieś ciekawostki. O, chciałbym wam też pokazać jeszcze jedną płytę. Nie widziałem wcześniej takiej płyty. Jest jakby zwykła płyta macie, macierzyńska, ale tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery B G A. Sporo kondensatorków i z tyłu też tam trochę jest kondensatorków. Co bym chciał zrobić, to już w przyszłym roku raczej, już jak będzie w miarę ciepło, ale postaram się przygotować do tego. Chcę z tej płyty zabrać wszystko, w sensie metalów, przerobić i kondensatory, i wszystkie elementy, wszystkie B G A, wszystkie te elementy odpowiednio, nie? Wszystko, wszystko, nawet całkiem, całkiem zobaczyć, ile tam jest miedzi, ile tam jest srebra, ile tam jest innych metali, nie? Będzie taki duży filmik raczej, długi, ale możliwe, że postaram się wam pokazać e, e, cały proces, jakby taki. No spróbuję. Ciekawe, ile tutaj jest złota, palladu, srebra i miedzi. To takie, takie metale, które najbardziej, najbardziej poszukiwane i, i jakby to powiedzieć, korzysta, e, Metale, jakie zaraz idą w cenie i na skupach też niemało kosztują. Także tak. Ten serwerek też pójdzie w ruch. Już mam, kolega mi podrzucił trochę materiału. Będzie jeszcze. No i będziemy coś, będę coś nagrywał. Coś ciekawego. Różne różności. Yy, przeważnie biorę taki materiał, żeby coś fajnego pokazać. O. Yy, także tak. Co jeszcze mam powiedzieć? Jakby wszystko, jakby wszystko jasne. W tym roku robię przerwę. W tym roku możliwe, że jeszcze jeden filmik nagram. No niestety będzie filmik o oszustwo. Pokażę co i jak. Postaram się go w miarę szybko nagrać. O, ale chcę powiedzieć jedno. Jak kupujecie na Allegro czy na O L X-ie, nigdy nie wierzcie na słowo. Już kolega tam też opowiadał z kanału Centus T V o oszustwach, także, także tak. Postaram się to w miarę szybko nagrać, ale już jak, jak wyjdzie z czasem. Mam dużo roboty, dużo jeżdżę zaraz <clears throat> i nie ma po prostu kiedy. Dobra, to dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego razu. Cześć!